To będzie mecz, na który czekali kibice obu drużyn. Prawdziwe starcie tytanów. Kto zagra lepiej w dzisiejszym meczu? Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Pogoń Szczecin zmierzy się z warszawską Legią.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Na ekranach widzimy teraz skład Pogoni Szczecin. A oto skład, w jakim zagra Legia Warszawa. Josue. Okazja teraz! Tak! Piłka w siatce! W pierwszym kwadransie spotkania.
Popatrzmy raz jeszcze na to piękne wykończenie. Pomimo nieustannych prób obrony udało się wypracować pozycję i oddać piękny strzał.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Grosicki. Sędzia stosuje korzyść i teraz Pogoń Szczecin przed dużą szansą. Traci posiadanie piłki Pogoń. Błąd i strata może być bardzo kosztowna. Wycofanie piłki w pole karne. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Na 11 metr z rogu.
Tomasz Pekhart. Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. Wyblok, ależ to zrobił. Grosicki. Dobra decyzja, udane przejście. Precyzyjna centra, będzie gorąco. Zanosiło się, że będzie groźnie, ale obrońca popisał się teraz świetnym odbiorem. Artur Jędrzejczyk. Prosto do drużyny przeciwnej. Fatalne podanie. Gorgoń. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Piłka poza polem gry. Zacznie drużyna przeciwna. Piłka znowu w ich posiadaniu. I przerzut piłki w poprzek na drugie skrzydło. Sędzia przyznaje wolnego Pogoni Szczecin. Grosicki. I czy będzie gol? I jest! Pogoń wyrównuje! Przycisnęli teraz rywali, opłaciło się. Wracają do gry.
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie.
I mamy remis. 1-1. Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika. Josue. Wszołek. Paweł Wszołek. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
Utrata piłki przez zawodników Pogoni. Próbuje strzału. Pięknie ratuje teraz zespół z Opałów. Bartosz Slisz. Ryzykownie, ale skutecznie. Może coś być z tego podania. Nic z tego! Świetny refleks. Nie tym razem. Nie ma gola. Aleksander Gorgoń. Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką. Czasem, jak widać, się opłaca. No i strata, nie mają piłki. Radzi sobie teraz z obroną. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. Patryk Kun. Wymieniają piłkę między sobą. Dużo ruchu. Wybija piłkę z dala od bramki. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Dogrywa teraz do środka. Uwaga! Udana teraz okazja na prowadzenie. Bramkarz został gdzieś w tyle, więc strzelił pewnie do pustej bramki.
No i ponownie akcja bramkowa. Obrona wywiedziona w pole, zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
Aktualny wynik to 2-1. Grosicki. Grosicki. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Uwaga, czy odrobią straty? Gol! Oj, czy na pewno w bramce znalazła się odpowiednia osoba?
Patrzymy raz jeszcze na tę powtórkę, zastanawiając się, czy bramkarz mógł zrobić coś lepiej. Moim zdaniem na pewno. Wszyscy trenerzy świata uczą, żeby wybijać piłkę w bok, poza zasięg rywali. Tutaj trafiła wprost pod nogi przeciwnika, który skwapliwie to wykorzystał.
Co tu się jeszcze wydarzy? Sam chciałbym to wiedzieć. Artur Jędrzejczyk. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. A jednak woli zejść do środka. Co wyjdzie z dośrodkowania? Nadal coś z tego może być. No, nieźle się zapowiadało, ale to już koniec. Oj, kiepskie miejsce, by tracić piłkę. Groźnie. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone 2 minuty i będziemy mieli rzut wolny dla Pogoni.
Do Pawła Wszołka. Sprawnie przeciął dośrodkowanie, ale nadal muszą uważać. No i mamy offside, proszę Państwa.
To był dobry pomysł, Tomku, tylko chyba wkradło się trochę pośpiechu, przez co ten powrót przed linię obrony nieudany.
Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Josue. Kun. Pekhart. Cierpliwie teraz operują piłką. Czekają na błąd drużyny przeciwnej. Odważnie i skutecznie. Brawo! Gorgon. Aleksander Gorgon. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Co za błąd teraz? Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle. Zagrożenie zażegnane, chociaż jest jeszcze presja ze strony ekipy atakującej. Nie może teraz stracić. Sędzia stosuje korzyść i teraz Pogoń Szczecin przed dużą szansą. No i wyjechał z piłką poza pole gry. Głupia strata teraz. Decyzja sędziowska jest ostateczna. Spalony. Przerwana akcja, strata piłki. Josue.
Cudowna piłka, spójrzmy! No i nic z tego nie będzie. Nie poradził sobie tutaj z obrońcą. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Przewinienie, ale portowcy utrzymali się przy piłce. Sędzia nakazuje grać dalej. Uwaga, będą prowadzić! No, świetnie obronione to uderzenie. Wszołek. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Oddali piłkę przeciwnikom. Sędzia stosuje korzyść i teraz Pogoń Szczecin przed dużą szansą. Coraz lepiej to wygląda. Minął obrońców Kun. Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego. Grosicki. Aleksander Gorgoń. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Traci posiadanie piłki Pogoń. Kun. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Aleksander Gorgoń. Atak na rywala i odbiór piłki. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Zabiera rywalowi piłkę. Czy będzie okazja? Nie, to nie mogło zaskoczyć. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej.
Statystyka posiadania i tablica wyników mówią o tym meczu w zasadzie wszystko. Wyrównany mecz połączony z odważną grą do przodu. Dla neutralnego fana ten mecz mógłby się zapewne zakończyć takim wynikiem, bo jest zdecydowanie sprawiedliwy. Ale kibice obu drużyn będą jeszcze tu gardła zdzierać, zagrzewając swoich ulubieńców do walki o wygraną.
Właśnie widzimy zalążek kolejnej akcji. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko.
Gorgoń. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. I przejęta piłka. Pekhart. Teraz, co za sytuacja! Rzuca się i broni tak jak trzeba. Sztab trenerski wojskowych nie czeka, będzie korekta składu. Ale chwila, bo mamy przecięte... Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. No, dobrze, to nie była zbyt udana akcja. Aleksander Gorgoń. Utrata piłki przez zawodników Pogoni. Wybijają piłkę poza boisko. Pogoń Szczecin wprowadza nowego zawodnika. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. No, trafienie na tym etapie może okazać się piłką. Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca? Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Próba odbioru i przerwany atak. Do Pawła Wszołka.
Jeszcze kilka chwil i usłyszymy końcowy gwizdek. Ekipa przyjezdna chyba zdoła dowieść ten korzystny wynik do końca.
No, w tym meczu pokazują się z naprawdę dobrej strony, zwłaszcza w ataku. Ale teraz muszą zadbać w pierwszej kolejności o defensywę, bo 3-2 to nie jest jakiś specjalnie bezpieczny wynik. Czy to dowiozą? Stawiałbym, że raczej tak.
Jest potwierdzenie. Będziemy mieli 2 minuty doliczonego czasu gry. Strzela teraz! Bez trudu teraz to broni. I oto ostatni gwizdek sędziego. Legia z kompletem punktów.
Zwycięska drużyna okazała się lepsza, ale wydawało się, że będzie musiała zadowolić się remisem. Gol w końcówce dał im jednak komplet punktów.